Fajna pogoda. Bryczek ubyło. Pomyślałem sobie, wyruszę na plądrowanie, od jutra zapowiadają upały. Witam Was wszystkich. Kto śledzi mój kanał, wiecie, że jestem w Radomiu. Byłem tutaj ostatnio jakoś półtora tygodnia temu. Znowu bryczki się sprzedały. Cały czas ubywa, nic nie przybywa. Łapy, komentarze mile widziane. Reklam nie przewijamy. Przypominam, pod filmami jest numer konta zrzutka. Jakby ktoś chciał wpłacić Nygusowi na paliwko. Kilka bryczek jest tutaj otwartych. Tam, gdzie nie ma kartek, sprzedawca powiedział, że robią przecenę, ponieważ bryczki niektóre dłużej stoją. Niedługo karteczki się pojawią. Jak zwykle w opisie będziecie mieli nazwę autohandlu, także jeżeli ktoś będzie czymś zainteresowany, może sobie zadzwonić do sprzedawcy i się dowiedzieć coś na temat samochodu. Nigdy w takiej Volvo X C dziewięćdziesiąt nie siedziałem, więc musiałem posadzić tutaj swoje cztery litery. Tutaj delikatnie podsufitówka zaczyna wisieć. No, bryczka nie jest nowa. Czwóreczka na szybie, czyli dwa tysiące czwarty rocznik. Miękko, miękko, miękko. Tutaj też mięciutko. No tutaj już jest twardy plastik. Podłokietnik miękki. Spory, pojemny. Uchwyty na kubki są. Szkoda, że w automacie. Nieraz wam wspominałem, że te automaty w Volvo, no nie za bardzo. No ale siedzi mi się tutaj naprawdę wygodnie. Jak w jakimś czołgu. Jeszcze wypadałoby sobie kierę ustawić. Spora regulacja. Jak wiecie, wszystkie filmy u mnie są na żywca, bez montażu, bez cięć. Czy zadziała elektryka? Działa. Odsuwa się teraz. No teraz wam powiem, że mógłbym sobie w jakąś długą trasę spokojnie polecieć. Wszystko pod ręką, tak jak powinno być.
Po obrotomierzu patrząc, widać, że benzynka. Może trzy dwa, może dwa i pół litra benzynka, czy dwa cztery turbo tam były. Były też silniki cztery cztery V osiem Yamaha. Kiedyś już ten samochód dla Was pokazywałem. Tutaj jakieś takie delikatne uszkodzenia. Skóry fajne, twardawe, ale nie takie skorupy, jak czasami się w samochodach trafia. Na przykład Opel Antara czy Chevrolet Captiva, to siadasz na tej skórze, ale jest tak twarda, jakaś taka niewygodna. Nygus, ale masz odciski. Pewnie jak widzisz te bryczki, to jedziesz na ręcznym. Nie, odciski są od siłowni. Ha, zatkało kakao. Burtę można sobie otworzyć. Siedem miejsc. Zamykamy ręcznie. Gdzie tu jest uchwyt? Chyba nie domknąłeś śniadania, nie jadłeś. Nie chcę za mocno tutaj trzaskać. No powiem wam, z tyłu tarcze. Nie, rantów nie mają. Klocek gruby. Jak to zabrzmiało, klocek gruby. O, proszę bardzo, opis znalazłem. trzydzieści pięć dziewięćset, dwa i pół turbo, dwieście dziesięć koni, dwieście czterdzieści cztery przelatane. Tutaj fotel też elektryczny, ale już bez pamięci. Powiem wam, czołg, no czołg, jak się wsiada do tego auta, od razu jest takie odczucie, że jest to naprawdę solidny, taki masywny samochód, zrobiony z dobrych materiałów, nie jakaś tam popierdółka. X C sześćdziesiąt R-Design. Te emblematy lubią płowieć. Tarcze przyrdzewiałe, delikatnie. Minimalny rancik, ale taki minimalny. Co tutaj mamy na szybie? Nieważne, zaraz przeczytamy opis. Chyba dwa tysiące dziewiąty rocznik, bryczka zamknięta.
Tutaj zauważyłem taką delikatną ryskę. Minimalną. Może da się jeszcze spolerować. Poza tym, jak na swój rocznik, bryczka prezentuje się dosyć ładnie. W ogóle te Volvo X C sześćdziesiąt pomimo kilku lat na karku prezentują się nowocześnie. Rok dziesiąty, dwieście siedemdziesiąt siedem przejechane, diesel dwieście pięć koni w automacie. Dziewiąteczka na szybie. Tak jak wspominałem, widocznie pierwsza rejestracja na zachodzie, rok dziesiąty. B M K niestety nie jest otwarta. dwadzieścia dziewięć dziewięćset, rok siódmy, sto osiemdziesiąt osiem, przejechane trzy litry, dwieście osiemnaście koni w dieslu. W automacie na jasnych skórach. Wstawki drewniane. Nie zasiądę sobie tutaj. Ktoś zaraz napisze, bidna, nie ma dachu panoramicznego. I dobrze, że nie ma, bo te dachy lubią się psuć, lubią przeciekać. Dupa blada. Może aszucha otwarta? Zaraz zobaczymy. Zamknięta. dwa tysiące siódmy. Brązowa skóra i automat. dwadzieścia osiem dziewięćset. dwieście trzydzieści trzy konie, diesel dwieście osiemdziesiąt sześć przejechane. dwa tysiące ósmy rocznik. Siódemeczka na szybie. Szyberek jest. Lubię sobie tak pooglądać bryczki, zwłaszcza jak są pootwierane. Tutaj już widzę z daleka. Dzyndzelek wystaje w drzwiach. Bez głupich skojarzeń, proszę. Wołowinka stoi tutaj dosyć długo. Oponka jeszcze dosyć galanta. Continental. Fajny kolorek. Rocznik dziewiątka. Zajrzyjmy do środka. Tutaj miękkawo. Tutaj ala skóra. Tutaj też się coś ugina pod palcami. Fotele przeszyte brązowymi nićmi, memory jest. Elektryka. To co? Wsiadamy do, a, do wołowinki. Powiem wam, tutaj przyhaczyłem głową. Zobaczcie. Nie wiem, może fotel trzeba w dół opuścić trochę.
Zjeżdżamy. Jak w windzie. O, teraz od razu lepiej. Może ktoś się tutaj przymierzał i po prostu był jakiś karakan. Dlatego nie haczył. dwieście czterdzieści dwa nalatane w dieselku. Kiera regulacja, gdzie tutaj, tu jest. W sporym zakresie. Teraz sobie Nygus przyblokuje. O, teraz jest petarda. Gała trochę wyjechana, szósteczka skrzynia. Cup holderki. Coś tu zrobił. Dobra jest. Wszystko pod kontrolą. Wejście A U X U S B i... Co to jest, panie? Telefon jakiś chyba to jest. Nie będę tutaj na siłę wyciągał, bo coś spierniczę. Jasny sufit. Tutaj taka maluśka dziureczka w suficie. Nie wiem, po co ta dziurka w suficie jest. Co tu mamy? Daszek miękki. Tu jest miękko. Tu jest wodospad. Tu jest twardo. Tu już jest twardo. Tu jest miękko. Jak mi tutaj się siedzi? Powiem wam, chyba w X C dziewięćdziesiąt z dwa tysiące czwartego roku, którą wam pokazałem na początku filmiku, chyba było mi, czułem się w tamtej lepiej. No, tak jakoś takie mam, słuchajcie, wrażenie, Nygus, żebyś tutaj Audi nie obił. No ale to ja mam takie wrażenie, każdy lubi co innego. Miejsca z tyłu sporo, kanapa niezmęczona. Zajrzyjmy jeszcze do bagaja. Elektryczny. Powolutku strasznie się otwiera. No bagaj, jak na ten segment samochodu, mógłby być jeszcze półka i półka pod półką. Ile tych półek? Zamykamy. Zamyka się szybciej niż otwiera. Fajny kolorek, nie brudzący. Nigdy taką nie jechałem, także nie wiem, jak się to prowadzi. Jak ze spalaniem, no auto ciężkie, dwie tony.
czterdzieści sześć dziewięćset, rok dwunasty, dwieście dziewięć przejechane, dwa litry benzynka. Kaszkaj. Czy otwarty? Otwarty. O, nareszcie tu się w komisie nauczyli, że bryczki dobrze jak są otwarte, nagłośnienie Bose. Skóra, no taka dosyć twardawa w automacie. Panorama jest. Dobry silnik benzynowy na łańcuchu, dobry do gazu. Ale wolałbym w manualu, ponieważ ten automat mocno zamula. No i zwiększa też zużycie paliwa niepotrzebnie. T T też widzę opis zdjęty. jeden osiem turbo, dwieście dwadzieścia cztery konie w quattro. Już wam kiedyś ją pokazywałem. Mało tych samochodów tutaj teraz, ale więcej jest pootwieranych. dziewiętnaście dziewięćset, dwieście pięćdziesiąt przejechane, jeden osiem turbo, sto sześćdziesiąt trzy konie. W środku czysta i zadbana skrzynia piąteczka, kiera multifunkcyjna, tempomat nie widzę, żeby był. Lecimy dalej, może jeszcze coś jest pootwierane. dwa tysiące piąty rocznik. EcoSport. Może otwarty. Rok osiemnasty, sześćdziesiąt dwa przejechane, litróweczka, benzynka, sto dwadzieścia pięć koni, sześćdziesiąt dwa dziewięćset. Zamknięta bryka. Skrzynia szóstka i skóra. Niewielki przebieg. Już wam kiedyś ją pokazywałem. Ktoś będzie stękał, Nygus, te same pokazujesz. Pokazuję to, co stoi. No i staram się wszędzie, gdzie jest bryczka otwarta, posadzić swoje cztery litery. Automat skóra. Ale bez opisu, a szucha. Także za wiele wam na jej temat nie powiem. Asterka ładna. Asterka ładna, z tego co pamiętam, niewielki przebieg. Ładna oponka. trzydzieści cztery dziewięćset. Rok trzynasty, sto siedemdziesiąt siedem przejechane, jeden sześć turbo, sto osiemdziesiąt koni, można zaczipować na dwieście dziesięć. No i wtedy już się dosyć fajnie odpycha. Zobaczcie, otwarta Asterka. W Asterce nieraz siedziałem.
I wam wspominałem, że fajnie się w tym siedzi. Tutaj jest twardy ten dół, reszta miękka. Fotele półskórzane. Elektroniczny, ręczny, skrzynia szóstka. Niby ta wadliwa. Zasiądę sobie w środku. Pomimo że siedziałem nieraz w Astrze, żeby sobie przypomnieć. Szkoda, że jest to wersja bez wysuwania tutaj pod nogi, ponieważ takie wersje też się trafiają. No ale generalnie muszę wam powiedzieć po raz kolejny, że siedzi mi się w tym aucie dobrze, dobrze się w nim czuję. Słupki ma troszkę szerokie do tyłu, widoczność też nie za dobra, ponieważ linia dachu opada i te słupki z tyłu są dosyć grube, ale generalnie to auto jest dosyć fajnie, słuchajcie, wykonane, no. Coś się tu ugina. Nie jest taki chamciuch, że tak powiem. Wolałbym z manualnym, ręcznym. Auto naprawdę czyste, zadbane. No i ten silnik można zagazować, bo to jest jeszcze M P I. Były dwa rodzaje, sto siedemdziesiąt koni, chyba jeden sześć turbo też. I tamte były na bezpośrednim wtrysku. A to jest zwyczajny wtrysk. Można spokojnie zagazować. Kto tutaj coś to wszystko zaglądał i pootwierał? Zaraz tutaj to pozamykamy. O. No, taki nygus. Przyjechał i ponaprawiał. <laughs> Audiczka. Audiczka w białym kolorze. O mój Boże. Zamknięta. S-Line, półskóra, automat, pięćdziesiąt trzy dziewięćset, rok dwunasty, dwa litry, sto siedemdziesiąt siedem koni, dieselek, dwieście sześćdziesiąt cztery przejechane, pięćdziesiąt trzy dziewięćset w quattro. Wczoraj sobie troszeczkę polatałem po mobile D E. Widziałem kilka ciekawych bryczek w Norymberdze. No ale jak nie chcecie, żal wam jest po złociszu, po dwa wpłacić, żeby było na paliwko, żebym wam te wyjazdy organizował tak jak wam obiecałem, że raz w miesiącu do Niemiec pojadę dla was. No to co ja wam poradzę.
dwieście osiem przejechane, rok dziesiąty, sto sześćdziesiąt koni, jeden osiem T S I, dwadzieścia cztery dziewięćset. Skrzynia manualna, szósteczka, skóra w środku. No szkoda, że nie jeden osiem turbo. Tamte jednak były troszkę bardziej udane. Chociaż są różne kody tych jeden osiem T F S I, automat i skóra S-Line. Ale bryczka nie ma opisu, tak jak wspominałem, pod filmami znajdziecie nazwę autohandlu i możecie sobie śmiało dzwonić, pytać. Sprzedawca robi właśnie opisy. Kruzik, czyli Opel Astra w innym opakowaniu, zamknięty, skóra, skrzynia szóstka, obrotomierz do sześciu i pół, czyli domyślam się, że będzie benzynka. No i teraz nie wiadomo, jeden cztery, jeden sześć benzyna, jeden osiem benzyna. Było kilka wersji. No i tą Audi też Wam już kiedyś pokazywałem, nawet w niej siedziałem. trzydzieści sześć dziewięćset, rok dziesiąty, sto osiemdziesiąt koni, dwa litry benzyna, dwieście trzydzieści siedem przejechane. A piąteczka, a piąteczka, zgrabna bryczka. Wygodnie mi się w niej siedziało. Wspominałem, że do tyłu kompletnie nic nie widziałem. Szyba tak opada tutaj. Nie pamiętam, czy zaglądaliśmy do bagażnika. O, ktoś tu coś powyciągał, półkę, coś tu. Ale bagażnik dosyć spory. No i tego Hyundai'a też Wam pokazywałem, nawet w nim siedziałem. Półskóra, szósteczka, skrzynia trzydzieści pięć dziewięćset, sto trzydzieści pięć koni, rok dwunasty, sto sześćdziesiąt przejechane. Wersja Blue. No dobra, tutaj widziałem kilka bryczek też jest otwartych, więc chyba sobie polecimy kolejny rządek.
Ciekawe, czy G T I jest otwarty. Tak profilaktycznie zamknięty. Ale wiem, że tutaj kilka jest otwartych i zaraz się do nich poprzymierzamy. Łapy, komentarze mile widziane. Pozdrawiam. Do następnego.